Jesteśmy przed Narodowym Starym Teatrem. To tu za kilkanaście dni premiera sztuki Marguerite Duras Savannah Bay w reżyserii Józefa Opalskiego z Anną Polony w roli głównej. To wspaniała, kameralna opowieść, na którą zapraszamy wszystkich Państwa. Gościmy w Narodowym Starym Teatrze, a Państwa i moimi gośćmi są znakomici twórcy krakowscy i polscy, pani profesor Anna Polony, aktorka, pedagog, reżyser teatralny oraz Józef Opalski, profesor Józef Opalski, muzykolog, teatrolog, literaturoznawca i reżyser teatralny.
I reżyser. To jest historia, która opowiada o aktorce, dla której zresztą ta sztuka została napisana, o wybitnej aktorce francuskiej. No, pożyczyłam sobie od niej rolę, zresztą już nie żyjącej, Madeleine Renaud. I która to aktorka już jest w podeszłym wieku. Mało, że dojrzała, ona jest w podeszłym wieku i już ma w tych wspomnieniach jej miesza się teatr z życiem. I wspomnienia, które tu właściwie są podstawą tej sztuki, one są prowokowane przez młodą kobietę, która się nią opiekuje, która jest dla niej właściwie trudno powiedzieć kim. I to jest właśnie tajemnica tego związku tych dwóch kobiet. I przywołuje wspomnienia jakby jej córki czy jej samej, które są opowieścią o jakiejś nieprawdopodobnej, ogromnej, niezwykłej miłości, która kończy się śmiercią bohaterki.
I cały czas jest ta walka pomiędzy tymi dwoma pojęciami, miłość i śmierć, miłość i śmierć, miłość i śmierć, a równocześnie teatr. Teatr, w którym właściwie to wszystko się dzieje. Zapraszam Państwa do obejrzenia tego, bo to jest taka bardzo dziwna sztuka. Można w niej znaleźć wiele emocji, wiele piękna, ale można też znaleźć wiele prawdy o życiu i wiele prawdy o tym zawodzie, który przez całe życie uprawiałam.
W 2014 roku zakończyła Pani pracę w Starym Teatrze. Wraca Pani po sześciu, po niespełna 7 latach na deski tego teatru, który był Pani drugim domem, był ukochanym teatrem, stworzyła tu Pani wiele wspaniałych ról.
6.
Czy to są dodatkowe emocje, czy podchodzi do tego Pani z dystansem?
Wie pan, <laughs> to są dodatkowe emocje. Przede wszystkim dlatego, że zostałam tutaj pięknie przywitana po tych 6, a wróciłam dlatego, że dyrektor nastał w Starym Teatrze, dyrektor, z którym znalazłam porozumienie. A odeszłam dlatego, że z tym poprzednim, jeszcze poprzednim, przedostatnim kompletnie, no, rozjechaliśmy się.
Przedostatnim, czyli
To raz, a z następnym, no to już zostawię mgłą tajemnicy, przykryjmy to. <laughs> Natomiast w tej chwili to jest zresztą nasz były student szkoły teatralnej naszej, potem warszawskiej. I
tak, bo kończył Wydział Aktorski, przepraszam, że
Tak.
tak, i wydaje nam się, że on, tak, a potem reżyserię robił w Warszawie.
wpadam w słowo, Krakowskiej Szkoły Teatralnej, a później reżyserię i był prorektorem Akademii Teatralnej.
Tak.
No i w Akademii Teatralnej był nawet pedagogiem bardzo długo i był dziekanem, prorektorem ostatnio.
Dziekanem, prorektorem.
No, więc cała przyjemność po naszej stronie. No ale emocje wiążą się także ze spektaklem. Z tym, że to jest taka dziwna sztuka, trudna bardzo, z tym, że robimy to razem z Żukiem.
Tym bardziej, że Państwo współpracujecie ze sobą lat już kilkadziesiąt.
A ponad 40 chyba, nie?
Lat już kilka.
Ja o tej sztuce marzyłem od lat. I zrobiliśmy czytanie w klubie aktora tam z Pati Florza <clears throat> z Hanią Polony. Hania też się tą sztuką zachwyciła. Dlatego, że To jest sztuka, jakiej dzisiaj współczesny teatr, o której właściwie współczesny teatr zapomniał. Mamy do czynienia z bardzo wybitną autorką, bardzo wybitną. I ze wspaniałymi dwoma rolami. Dla młodej aktorki i dla starej aktorki. I ta bohaterka nazywa się Madeleine, tak jak ta sztuka dla Madeleine Renaud została napisana. I to, co Hania powiedziała, jest niezwykle istotne, ponieważ ta sztuka dotyka tajemnicy teatru i tajemnicy życia. To znaczy nie bardzo wiadomo, czy to wszystko jest wymyślone przez tą wielką aktorkę, czy to odbyło się naprawdę, czy to jest jej starcza imaginacja, czy to jest jej aktorska imaginacja. To się wszystko miesza i sztuka jest fascynująca. I oczywiście zdecydowałem się na robienie tej sztuki tylko dlatego, że Hania to gra. Bo Hania ma w swoim aktorstwie taki perwersyjny stosunek do tekstu, to znaczy przy miłości do tekstu, ponieważ jest aktorką, dla której tekst jest najważniejszy, to jednocześnie potrafi tak powiedzieć jakieś jedno czy drugie zdanie, że ja analizując ten tekst nawet do głowy by mi nie przyszło, że tak to można powiedzieć i wtedy odkrywa się jakieś morze znaczeń. I myślę, że, bo to jest produkcja, to trzeba powiedzieć, to jest produkcja wspólna Teatru Polskiego w Warszawie i Starego Teatru w Krakowie. I to już bardzo długo trwał ten pomysł, żeby no, rzeczywiście nasz student, czyli Waldemar Laźniak, został dyrektorem Starego Teatru, który się zachował niesłychanie elegancko, muszę powiedzieć, bo zadzwonił i do pani Polony, i do pana Treli, i do mnie, czyli do swoich profesorów, zapraszając nas do współpracy. A ponieważ go bardzo lubimy i pamiętamy bardzo dobrze jako studenta dobrego, no to
Bardzo dobrze.
tak, no to była przyjemność. No a teraz walczymy z tym niesłychanie trudnym tekstem. I smutnym, i wzruszającym, i mądrym, i chwilami śmiesznym. To jest taki typ sztuki, który my z Hanią bardzo lubimy. To znaczy opowiada o świecie. To nie jest agitka polityczna, nie walczymy z niczym, tylko opowiadamy o człowieku i to jest fantastyczne.
Człowieku, o jego emocjach,
Tak, o emocjach, namiętnościach, doświadczeniu.
o doświadczeniu również.
Tak, i o tej zbitce, przepraszam, że wam przerywam, jaka tworzy postać człowieka zajmującego się teatrem.
Tak, tak. Teatrem, tak jest.
Ta zbitka pomiędzy Naturą, czyli życiem osobistym i życiem teatralnym, życiem rolami, bo aktor żyje rolami i kształtują go role. I gdzieś w jakimś momencie zacierają się te różnice pomiędzy byciem na co dzień, a byciem na scenie. Ja czasem więcej gram w życiu, aniżeli na scenie. Na scenie bywam bardziej naturalna i bardziej sobą nawet, odkrywając się przed widzem za pomocą sztuki, za pomocą roli, aniżeli w życiu, w którym się bardzo często zasłaniam, prawda? Kamufluję swoje prawdziwe odczucia i prawdziwe emocje. <laughs> Więc to jest tak na styku pomiędzy tymi dwoma żywiołami, które na nas działają, czyli realne życie i życie teatralne, i sztuka.
Niesamowite życie miała też autorka tej sztuki, bo urodziła się w 1914 roku w Indochinach francuskich.
A tak. Tak.
Dzisiaj na te Indochiny francuskie składają się, na tę kolonię składają się trzy państwa, bo to jest Wietnam, Laos, Kambodża.
No Wietnam przede wszystkim. Kambodża.
Tam przeżyła romans, który też w jakiś sposób ją ukształtował przez...
No właśnie, odbija się w tej sztuce także w jej.
Także.
Ja tak powolutku właśnie chciałem...
Nie, ale Andrzej, masz rację, tylko strasznie ważne są tutaj rzeczy, bo ona i w tych scenariuszach filmowych genialnych, no wybitną, tak,
No właśnie, bo była również przecież scenarzystką. Hiroshima, moja miłość.
A.
Moderato Cantabile, Kochanek właśnie według powieści, ale też tutaj, ponieważ przeżyła tragedię, że w 1942 roku urodziła martwe dziecko. I to martwe dziecko jest w tej sztuce niesłychanie obecne. I Madeleine, czyli ta aktorka, którą gra Hania Polony, ona niesłychanie przeżywa z jednej strony właśnie ten teatr, a z drugiej strony to, że to dziecko utraciła.
Utratę tego dziecka.
To jest niesłychanie ważne w tej sztuce.
Tak, bo ona sobie buduje w swojej wyobraźni świat. To jest dla mnie tak, że ona sobie buduje świat tego dziecka, które no martwe się urodziło. Jakby żyło i stało się dorosłą istotą i przeżywało taką jakąś wielką miłość.
Tak.
Dla mnie to jest tak. No.
Czy
Ona sobie buduje sama.
ta jej opiekunka, to jej trochę alter ego, ta młoda dziewczyna, czy nie jest gdzieś w odniesieniu i właśnie tym jej...
No tak, ona chwilami za wnuczkę swoją bierze, że no, może ta i chciałaby być, no my to tak może sobie interpretować to widz, że ona może być kimś bliskim, a może to być po prostu osoba, która się nią opiekuje, a tak serdecznie jest z nią związana, uczuciowo, że właściwie prawie jest jej jakby tym drugim pokoleniem, czy trzecim i
Tak. Opiekuje, tak. Tak.
Najbliższą osobą.
najbliższą taką osobą, tak.
Kiedy zapraszamy na premierę?
Na premierę zapraszamy 12. Jeszcze muszę jedno słowo powiedzieć o Marguerite Duras, bo ona jest za mało znana w Polsce. No, proszę sobie wyobrazić, że nazwą czy nazwiskiem Duras została nazwana planetoida kilka lat temu. Także ta Duras krąży nad nami. A my zapraszamy na premierę niestety online i bardzo nam jest z tego powodu przykro, że Państwo nie będziecie z nami, tylko będziecie przed komputerami 12 lutego.
A my jednym słowem mamy nadzieję, że mimo tej internetowej premiery, którą zapewne z chęcią obejrzymy, lada dzień, lada tydzień spotkamy się w prawdziwym, normalnym teatrze, nawet ze złym skrzypieniem foteli, ale
Oby.
Nie, tu są dobre fotele, bo to jest nowa scena.
<laughs> To akurat nie skrzypią, tak.
Tak, ale no i może nie w pełnej obsadzie, publiczność nie w pełnej obsadzie, bo myślę, że będzie bardzo ograniczona ilość widzów.
tak, oczywiście.
Ale jednak dla aktora to jest bardzo ważne, żeby ktoś był na widowni i słuchał go i patrzył na niego w naturze.
Na widowni.
Dziękuję bardzo, zapraszamy do teatru.
Zapraszam.
Dziękujemy bardzo, zapraszamy.
Dziękujemy.